Cześć, witam serdecznie z Bellatora. Właśnie ładujemy Vögele Super osiemset trzy i. Karol tutaj dzielnie wjeżdża na górę, fajne najazdy. Dosyć to zrobił agresywnie. Nie zatrzymał się, nie zwolnił i ta maszyna troszkę poleciała do przodu. Ale jest już na platformie i jedzie na wskazane miejsce przez kierowcę. Maszyna pojedzie na wynajem. Jeśli szukacie maszyn drogowych typu układarki asfaltu, walce drogowe, na, do wynajmu, do zakupu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. W ofercie także fabrycznie nowe kruszarki, przesiewacze i przenośniki marki TESAB oraz granulatory destruktu asfaltowego marki CAMS. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.